Witam Państwa z Sopockiej plaży, Adam Twardowski. Właśnie jesteśmy świadkami zakończenia Pucharów Bałtyku. Jedna z trzech dużych imprez windsurfingowych organizowanych przez Sopocki Klub Żeglarski. Zakończył się ostatni wyścig, ostatni bieg, jest niedziela. Zawodnicy spływają z wody. W ogólnej klasyfikacji, znaczy klasyfikacji Mistral, najlepszym zawodnikiem był Mirek Małek, którego Państwo będziecie mieli okazję za chwileczkę posłuchać. Postaramy się zadać kilka pytań Mirkowi odnośnie jego planów. Jest olimpijczykiem, występował w Sawanach na olimpiadzie. Proszę zwrócić uwagę, że już w zasadzie w tej chwili jest koniec zawodów. Już zawodnicy znoszą sprzęt. Ostatni dzień, czyli wszystkie kwestie sportowe dobiegają końca. Czeka nas impreza zakończenia.
O godzinie 15 planujemy zakończenie całej imprezy i w zasadzie przygotowujemy się do największej imprezy sopockiej w naszym klubie, czyli do Mistrzostw Świata Juniorów i Mastersów, która będzie odbywała się w sierpniu między 16 a 23 sierpnia. Serdecznie Państwa zapraszamy. Przewidziane są liczne konkursy z nagrodami fundowanymi przez sponsorów. Udział sponsorów w znacznym stopniu naszą imprezę urozmaicił. Nie jest to impreza typowo żeglarska, jedynie dla wąskiej grupy fanów tego sportu, ale również staramy się uprzyjemnić czas publiczności, plażowiczom, turystom, którzy w tym czasie przebywają w otoczeniu naszego klubu. To tyle na tyle w tej chwili i teraz idziemy sobie na teren klubu, tam pogadamy sobie może troszeczkę na temat, jak zawodnicy przeżyli te zawody, jakie są ich opinie, jakie są plany na dalszą część sezonu. No, jeśli chodzi o warunki pogodowe tych igrzysk, tych zawodów, pogoda nam wyjątkowo dopisała, było słonecznie i wietrznie jednocześnie, także była to impreza bardzo widowiskowa.
It's Mr. Rob G. I got more game than Shaft, and I roll with the function, so you know where I'm at. You see me sailing sideways, those candy rays, they be shining. I'm parked with my shoes profiling, looking for them doers from around the way. I love the way they drink the E&J. Now I pulls out my Garcia Vega, and I checks all my messages on my pager. I'm like Major, and she's like the pick of the litter. She rubs her hand down my candy, said it tastes a little sweeter. Meter, naming up an exchanger, just the average day of a player. I freshly faded and paid if you didn't know. I was sort of frosty in my coupe and you were saucy in your 5.0. I seen you at the sideshow and I ain't never lied when I told you about my hoes watching smoke.
You ain't never lied. You see me in my candy paint getting sideways. You ain't never lied. You see me in my candy paint on the interstate. You ain't never lied. You see me in my candy paint getting sideways. You ain't never lied.
Patrząc na regaty, znaczy już z perspektywy zakończenia właściwie w tej chwili regat, można powiedzieć, że regaty były dość udane, warunki wietrzne dopisały, zawodnicy myślę, że też są zadowoleni z warunków wietrznych, są również chyba zadowoleni z całej otoczki, czyli z organizacji regat, czyli takiej tutaj takich spraw jak na przykład Naszej zabawy wieczornej, wczorajszej. W ogóle myślę, że atmosfera na regatach była całkiem przyjemna. W tej chwili jesteśmy właściwie u progu startu w najważniejszej imprezie juniorowskiej, czyli Mistrzostwach Świata, które się odbędą tutaj u nas w klubie. No nie jest jeszcze to apogeum przygotowań. Jest to właściwie wprowadzenie takie do bezpośredniego przygotowania startowego. Właściwie te BPS rusza po tych regatach. W tej chwili będzie taki moment odpoczynku, 2 dni. Następnie ruszamy z 3 obozami, z przerwą. Każdy będzie miał przerwę około, między obozami będzie przerwa około 2 dni. Po drodze jeszcze mamy start w Mistrzostwach Polski Raceboarda w Dziubielach. No i później już tylko i wyłącznie same obozy i treningi.
Dzień dobry, witam serdecznie telewidzów oraz tutaj wszystkich zebranych kolegów. Regaty uważam za bardzo udane, ponieważ udało mi się je wygrać przy tak właśnie silnej konkurencji, która nas tutaj przyjechali chłopcy z zagranicy, przyjechał jeden Norweg, Czesi, znaczy Słowacy i Litwini, tak? Litwini, o. No i po wielu, wielu dniach, czyli dokładnie trzech <laughs> walki, dziennie się rozgrywało 4 wyścigi, tylko dzisiaj wyjątkowo rozegrane zostały 2 wyścigi. Warunki na wodzie były wspaniałe. Był wiatr, dopisywał nam, organizacja na wodzie nie była aż tak zła. Mogła być lepsza oczywiście. <laughs> Nie, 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 <laughs> nie będę tego ukrywał. No i cóż jeszcze mogę powiedzieć o tych regatach? Jest po prostu fajnie, no. Jeżeli chodzi o całą otoczkę, to wiadomo, że w Sopocie tutaj po prostu jest wspaniale. Organizatorzy się starają zrobić nam frajdę, nie tylko z pływania samego, ale i właśnie tutaj po wyścigach, żebyśmy się nie nudzili. Organizują różne zabawy, niezabawy, bawimy się bardzo, bardzo długo i do późnych godzin nocnych, co nam za bardzo nie pomaga oczywiście później w osiąganiu wyników lepszych, ale te akurat regaty należą do takich luźniejszych. Nie jest, jesteśmy teraz w takim jak, no mamy wakacje, jeszcze mamy ponad miesiąc do Mistrzostw Europy, do których się będziemy przygotowywali równie właśnie z Przemkiem, jak i całą naszą kadrą Sydney 2000. No i liczymy tam tak samo na dobry występ nasz.
No myślę, że regaty były bardzo udane. Były naprawdę świetni zawodnicy tutaj startowali. Przyjechał nawet Norweg, niespodziewanie i na czym z mojego punktu widzenia są, znaczy nie były to regaty tak ważne, nie wszyscy nie przygotowywali się akurat specjalnie do nich, ale tak samo jak ja, bo ponieważ za niecałe 2 tygodnie jadę do Japonii na Mistrzostwa Świata Juniorów. No i tak <laughs> przed takimi ważnymi zawodami nie można się tutaj wysilać specjalnie. Raczej traktujemy te zawody na luzie i nie przemęczamy się. <laughs> A jeśli chodzi o tutaj otoczkę tych regat, jest bardzo fajnie, naprawdę są zabawy <laughs> różnego rodzaju i naprawdę się świetnie bawimy tutaj.
Mam przed sobą wyniki klasy Aloha. Punktacja generalna. Pierwsze miejsce, 11 punktów karnych, Szturwał Kalisz i Dominik Ptak. Prosimy na środek. Drugie miejsce, 21 punktów karnych, DKŻ Dobrzyń Piotr Kozłowski. Trzecie miejsce, 22 punkty karne, Baza Mrągowo Agata Brygoła. Czwarte miejsce, 32 punkty karne, Baza Mrągowo Natalia Kosińska. Piąte miejsce, 38 punktów karnych, DKŻ Dobrzyń Bartłomiej Przybytek. Szóste miejsce, 64 punkty karne, numer 8 na żaglu, Energetyk Rybnik i Paweł Piszczyk. Dziewiąte miejsce, 67 punktów karnych, Baza Mrągowo, Dorota Kosińska. Dziesiąte miejsce, 71 punktów karnych, SKŻ Sopot, Marta Sobczak. 11. miejsce, 78 punktów karnych, SKŻ Sopot, Maksymilian Wójcik. I 12. miejsce, 89 punktów karnych, ŁKŻ Łeba, Tomasz Szostak.
Brawa dla naszych najmłodszych, najlepszych.
Gorące, dajcie z siebie trochę, oni naprawdę się namęczyli przez te 10 wyścigów. Pierwsze miejsce wśród dziewcząt Agata Brygoła, Baza Mrągowo. Agata, prosimy do nas. Drugie miejsce również Baza Mrągowo, Natalia Kosińska. Trzecie miejsce siostra jej, również z Bazy Mrągowo, Dorota Kosińska. Wszystkie te trzy dziewczyny prosimy do nas.
O wręczenie nagród prosimy trenera Bazy Mrągowo Tomasza Gintowta.
Do szóstego. Czwarta. I prosimy dziewczyny do nas, wyczytane. Marta Sobczak, SKŻ Sopot. Piąta Maja Wypychowska, również ten sam klub. I szósta Martyna Bewerc. Dziewcząt w klasie Aloha startowało w ogóle 13.
Teraz poprosimy panią sędzinę o czytanie wyników klasy Rainbow.
No więc tak, pierwsze miejsce, 9 punktów karnych. No zgadnijcie kto. SKŻ Sopot, Przemysław Boleski. Prosimy do nas. A drugi Poznaniak, ZMKS. 14 punktów zarobił Witold Dudziński. Prosimy do nas. Trzeci zgromadził na koncie 20 punktów karnych. To facet z Kalisza, Bogdan Ptak. Panie Bogdanie, prosimy do nas. Czwarty w tej klasie to Paweł Frydrychowicz ze SKŻ-u Sopot. 30 punktów zebrał. I piąty Bartosz Grzesiak. Nie wiem, jak które imię, które nazwisko. On zebrał aż 36 punktów. No to mamy Mistrala. To najbardziej nerwowi zawodnicy w tych regatach, jakich udało mi się tutaj punktować. 9 punktów karnych zgromadził na swoim koncie Mirosław Małek z Energetyka Rybnik. Wiecie, on był na olimpiadzie, ale czemu taki nerwowy? 18 punktów karnych SKŻ Sopot Jacek Frydrychowicz zebrał. I 29 punktów karnych również Sopot Przemysław Miarczyński. Czwarte miejsce, tyle samo punktów karnych, ale nieco gorsze miejsca, Olaf Davis z Norwegii. Piąte miejsce, również gość z zagranicy, Patryk Polak. Patryk zebrał 32 punkty karne na swoim koncie. Szósty był Paweł Chlawaty, gospodarz. Paweł zebrał 41 punktów na swoje konto. Siódmy Maciej Wójcik, 57 punktów karnych. Ósma Marzena Okońska, 63 punkty karne. I to tyle w końcowej, w generalnej klasyfikacji.
It's Mr. Rob G. I got smoke game to shaft, and I roll with the function, so you know where I'm at. You see me sailing sideways, those candy rays, they be shining. I'm parked with my shoes profiling, looking for the doers from around the way. I love the way they drink the E&J. Now I pulls out my Garcia Vega, and I checks all my messages.